Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Jarosław Zieliński, poseł Prawa i Sprawiedliwości, jest naszym gościem w poranku siódma dziewiąta. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, kłaniam się, witam panią, redaktor i naszych słuchaczy.
Zaczynamy od poważnych problemów w służbie zdrowia. Szpitale alarmują, N F Z nie zapłacił placówkom za świadczenia nielimitowane. Z czego wynika ta trudna sytuacja N F Z-u?
No właśnie to jest dziwna rzecz, dziwna sytuacja, bo po niecałym roku rządów koalicji trzynastego grudnia już brakuje pieniędzy na wszystko, nie tylko na służbę zdrowia, ale przecież także na cały szereg innych ważnych celów społecznych. To zadziwiające, bo ile razy te formacje dochodzą do władzy, to zaraz jest tak, że pieniędzy nie ma. Pamiętamy to zdanie byłego ministra finansów, jeszcze właśnie z tym takim błędem językowym pieniędzy, tak? Nie ma i nie będzie. Nie ma pieniędzy dla straży ochotniczych, dla kół gospodyń wiejskich, nie ma pieniędzy na inwestycje dla samorządów. Jest dziura budżetowa, która gwałtownie wzrasta. Przypomnę, że na przyszły rok zaplanowano w projekcie budżetu państwa kwotę deficytu budżetowego bodajże w wysokości dwustu osiemdziesięciu dziewięciu miliardów złotych. To jest największa dziura, największy deficyt, jaki w ogóle można było sobie wyobrazić i takiego nigdy nie było. Także jest to naprawdę niezwykle dziwne. Tym, tymczasem jeszcze trwa wśród koalicjantów dyskusja na temat składki zdrowotnej dla przedsiębiorców.
I to miała, miało być moje kolejne pytanie, panie pośle. Ta składka zdrowotna powinna zostać obniżona dla przedsiębiorców, czy też nie?
My się zastanawiamy nad tym, jak do tego podejść w obecnej chwili, bo po ostatnich zmianach ta składka zdrowotna została wyrównana dla wszystkich płatników, no z tego względu właśnie, że brakuje środków na ochronę zdrowia i patrząc tak na to, powiedziałbym, z lotu ptaka, można by stwierdzić, że wszyscy powinni płacić do tego wspólnego, solidarnościowego budżetu ochrony zdrowia, N F Z-u, tę samą składkę, tej samej wysokości procentowej, bo potem z tego w sytuacji potrzeby zdrowotnej wszyscy korzystamy. No, oczywiście ten system budzi różne dyskusje, bo z jednej strony płacimy dużo, składka zdrowotna nie jest niska i dla osób zatrudnionych na umowę o pracę, i teraz dla przedsiębiorców, a gdy dochodzi do usług, świadczeń zdrowotnych, to za wiele z nich trzeba dodatkowo płacić.
Lekarze opieki podstawowej nie wypisują zleceń na różnego rodzaju badania, które są często, można powiedzieć, no, podstawowe dla dalszego leczenia, bo tego nie ma w pakiecie i trzeba za wszystko płacić dodatkowo. To wymaga w ogóle zastanowienia i myślę, że jakiegoś głębszego zreformowania w przyszłości. Jak dotąd nikt pomysłu dobrego na to niestety przez kilkadziesiąt dziesiąt ostatnich lat nie miał.
A może odwagi nikt nie miał na to, żeby wziąć się za reformę Narodowego Funduszu Zdrowia i Służby Zdrowia?
My nawet mieliśmy w swoim programie, jeżeli chodzi o sam Narodowy Fundusz Zdrowia, jego likwidację, przypomnę, w pierwszej kadencji taki był pomysł po dwa tysiące piętnastym roku, żeby przejść na finansowanie budżetowe, bo analizowaliśmy koszty obsługi jednego i drugiego systemu i one wyglądało, że będą podobne, no ale z tego jakby samego faktu tej zmiany ewentualnie organizacyjnej, w sensie dysponowania finansami na ten cel, ich wielkość by nie wzrastała. Oczywiście trzeba byłoby podjąć decyzję o jakby dofinansowywaniu poza składką zdrowotną, większym dofinansowywaniu z budżetu państwa, tylko z Polską Służbą Zdrowia jest tak, że ile by się nie dosypało, że tak powiem kolokwialnie, tych pieniędzy, to ciągle ich brakuje. I tu jest też pytanie, co z tym zrobić. Natomiast wracając do pytania pani redaktor o składkę zdrowotną, zobaczymy, jak będzie projekt złożony, bo Trzecia Droga zapowiedziała wczoraj ustami pana Ryszarda Petru, że twardo będą domagać się realizacji tej umowy koalicyjnej pomiędzy nimi i złożą projekt o e, właśnie obniżeniu składki zdrowotnej dla przedsiębiorców, dla osób samozatrudnionych. Zobaczymy, jaki ten projekt będzie, jak on będzie wyglądał, co on będzie szczegółowo zawierał i wtedy jako Prawo i Sprawiedliwość się do tego odniesiemy.
Ale potrzebne są także rozwiązania tu i teraz, bo coraz więcej szpitali odmawia pacjentom planowanych zabiegów po prostu.
No to jest ogromny problem i rząd to musi rozwiązać. To jest do rządzących należące zadanie, bo przecież my jako opozycja nie mamy tutaj jakiegoś ruchu możliwego do wykonania. Natomiast zawsze za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości przez osiem ostatnich lat jednak nadwykonania były opłacane. Może były opłacane z opóźnieniem, może też nie zupełnie w pełnej wysokości, ale często i w pełnej wysokości i na to środki były przez ministra zdrowia i przez Narodowy Fundusz Zdrowia znajdowane. Oczekujemy tego samego od obecnie rządzących.
Panie pośle, przechodzimy do kolejnego tematu. W sobotę premier Donald Tusk zapowiedział, że poznamy nową strategię dotyczącą migracji. Spodziewa się pan poseł konkretów?
No oczywiście, że oczekuję konkretów. Ja się może mniej spodziewam, bo złudzeń co do Donalda Tuska i do jego rządów nie mam i do jego polityki migracyjnej. Pamiętamy, co się działo przed dwa tysiące piętnastym rokiem, jak szeroko rząd Koalicji Obywatelskiej otwierał ramiona dla migrantów. Wtedy były właśnie te próby narzucenia tak zwanych kwot migrantów dla wszystkich krajów Unii Europejskiej, w tym dla Polski. Wtedy Ewa Kopacz, no, z tej samej formacji przecież Donalda Tuska, Donald Tusk był wtedy ważnym urzędnikiem europejskim, godziła się na to, że Polska przyjmie każde kwoty, jak się wyrażano wówczas. My po dojściu do władzy, po przyjęciu odpowiedzialności za państwo w dwa tysiące piętnastym roku, pod jego koniec, zablokowaliśmy ten, ten proces i przez kilka następnych lat, przez całe osiem lat tak naprawdę, ta fala nielegalnych migrantów do Polski nie docierała. A to zawsze będzie fala nielegalnych migrantów, bo nie mówimy o takich osobach, które przyjeżdżają legalnie do poszczególnych krajów Unii Europejskiej, do Polski także przyjeżdżają otrzymując wizy, czy prawo do pracy, do zatrudnienia. My mówimy o takiej właśnie fali migrantów jak z południowej Europy, znaczy z tego kierunku południowego migracyjnego, jak i właśnie ze wschodu. Rząd Prawa i Sprawiedliwości utrzymał właśnie ten kurs ochrony przed nielegalną migracją, natomiast teraz pamiętajmy o tym, że został przyjęty przez władze unijne, przez Parlament Europejski pakt migracyjny i rząd Donalda Tuska temu się nie przeciwstawił. Bodajże do jedenastego grudnia, chyba do takiej daty mniej więcej, jest obowiązek, aby wszystkie kraje europejskie w ramach tego, tych zobowiązań wynikających z paktu migracyjnego przedstawiły swoje koncepcje przyjmowania tych migrantów i Donald Tusk tym jest związany, bo przecież tego nie zawetował, przeciwko temu nie zaprotestowano. Natomiast ja nie wiem, czy nie należałoby jednak oczekiwać, myślę, że należałoby oczekiwać nie tego, co Donald Tusk jako premier rządu koalicji trzynastego grudnia ogłosi, tylko należałoby oczekiwać debaty w Sejmie. Parlament, Sejm jest reprezentantem wszystkich obywateli i ustalenia w trybie ustawy takiej strategii wieloletniej, strategii migracyjnej. Chyba taki byłby dzisiaj wymóg i oczekiwanie. Natomiast co przedstawi Donald Tusk, zobaczymy.
Myśli pan, że to będą takie konkrety? Nowości?
Znaczy ja nie spodziewam się tego, jeżeli pani pyta, czy spodziewam się, takie było pierwsze pytanie, to się nie spodziewam niestety, natomiast pewnie będzie to jednak taka obła polityka, która da się różnie interpretować, a jednocześnie będzie y, może w hasłach i taka, jak oczekują Polacy, bo Donald, Donald Tusk jest mistrzem P R-u, ale pewnie w realnych rozwiązaniach to będzie jednak uległość wobec paktu migracyjnego. Tego niestety się obawiam.
A o tym, drodzy Państwo, przekonamy się już w sobotę. Kolejny temat, piętnastego października, czyli już za pięć dni, minie dokładnie rok, odkąd Prawo i Sprawiedliwość musiało oddać władzę. Jak ocenia pan te dwanaście miesięcy?
No najgorzej, jak można ocenić. Ja spodziewałem się, że spodziewałem się, że będą problemy, ale że nie aż tak fatalne będą te rządy.
Aż tak?
No przede wszystkim to jest rząd, który podjął bezsensowne, zupełnie absurdalne i szkodliwe działania rozliczeniowe z poprzednią władzą, z Prawem i Sprawiedliwością. Atakuje za wszystko naszych polityków, parlamentarzystów, dewastuje przede wszystkim i również jakby to pewnie jest jedno z, jedna z przyczyn właśnie, żeby móc Takiej zemsty dokonywać, dewastuje system prawny w Polsce. Zwróćmy uwagę, że przecież dzisiaj tak naprawdę jest wielki chaos, jeżeli chodzi o wymiar sprawiedliwości, o prawo, które w Polsce obowiązuje. Powstały, powstał jakiś zupełnie niepojęty dualizm prawny. Są atakowane kolejne instytucje, przejęte zostały siłowo i bezprawnie media publiczne, prokuratura krajowa, jest zamach na Trybunał Konstytucyjny, na Krajową Radę Sądownictwa. Mówi się wciąż o jakichś neosędziach, a przecież to oni, obecnie rządzący, tych neo kreują. No przecież prokurator y, krajowy dzisiaj, no przecież został ustanowiony zupełnie bezprawnie i można mówić tutaj o neoprokuratorze, można mówić o neomediach publicznych, bo one publiczne już nie są tylko partyjne, podporządkowane obecnej koalicji. Ja byłem w mediach, byłem w telewizji, kiedy przejmowano siłowo, e, próbowaliśmy temu się przeciwstawiać, przejmowano siłowo przez tych silnych ludzi, którzy byli wprowadzani do mediów publicznych, właśnie te media. No to było coś niebywałego. Ja miałem wrażenie, że my jesteśmy w okresie rewolucji bolszewickiej, a nie w, w kraju demokratycznym. No i Donald Tusk mówi dzisiaj o, o przepraszam, nie o rewolucji, on właściwie powinien mówić o rewolucji, mówi o demokracji walczącej. Demokracja walcząca to jest właśnie taka pseudodemokracja. Demokracja z jakimkolwiek przymiotnikiem przestaje być demokracją. Przecież mieliśmy demokrację socjalistyczną, czyli w zasadzie autorytaryzm. No i dzisiaj mamy taki powrót do takich metod. Państwo jest dewastowane w tym, w tym wymiarze, patrząc na to z tej, z tej perspektywy, a to może prowadzić do ogromnego osłabienia Polski, może stwarzać różne pokusy dla e, innych państw, dla podmiotów zewnętrznych. No Donald Tusk powiedział takie bardzo groźne zdanie, że on ma nadzieję, że nie będzie potrzeba tutaj na, na, na tę sytuację w Polsce jakiejś pomocy, reakcji ze strony zewnątrz. No, naprawdę to bardzo groźne zdanie. Ja nie wiem, co on miał na myśli, ale, ale naprawdę się kojarzy najgorzej, jak się kojarzy tylko może znamy naszą polską historię i znamy też współczesność i próbę ingerencji w polskie sprawy i ze wschodu, i z zachodu, nawet w warunkach, gdy należymy do Unii Europejskiej, te, te, te próby oddziaływania przez polityczne kroki ze strony Komisji Europejskiej na rządy Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiaj jakoś, no pamiętamy, mamy to w pamięci, a dzisiaj jakoś nie ma tych reakcji sądów, trybunałów europejskich. Dzisiaj tolerowane, tolerowane jest to bezprawie, które wprowadza Donald Tusk. No i gospodarka, popatrzmy na sprawy choćby spółek Skarbu Państwa, Orlen, który miał, świetnie funkcjonował, polski czempion gospodarczy, jak się posypały jego dochody. K G H M ostatnio właśnie otrzymaliśmy informację, jedna z największych spółek, ale także mniejsze podmioty gospodarcze. To wszystko ulega niestety coraz większej degradacji, powstają potężne problemy gospodarcze i będą społeczne z tego problemy powstawały, bo gospodarka jest przecież podstawą też funkcjonowania, dobrego, dostatniego funkcjonowania społeczeństwa. Zabrano środki finansowe na inwestycje samorządom. Nie ma już tych pieniędzy, które Przekazywano samorządom, przekazywaliśmy w ramach Polskiego Ładu czy innych inwestycji samorządom. Samorządy sobie, zwłaszcza słabsze, nie poradzą same z inwestycjami. Na przykład gmina, która ma dochody około piętnastu do dwudziestu milionów, budżet roczny, nie zbuduje szkoły, która tyle właśnie kosztuje. A za naszych czasów jednak te szkoły były budowane, ośrodki kultury, straże pożarne, wyposażaliśmy policję w nowy sprzęt, Straż Graniczną, wojsko, rozbudowywaliśmy przecież jednostki wojskowe. To wszystko w tej chwili staje pod znakiem zapytania. I taki jest, tak w skrócie mówiąc, bilans tych rządów, ale z tego wszystkiego najgorsze jest to, że jest łamana w Polsce i to w sposób brutalny praworządność.
Dużym sprawdzianem była także sytuacja powodziowa. Rząd zdał egzamin?
Nie zdał egzaminu, panie redaktor, również. No przecież takie sytuacje jak te, które widzieliśmy na ekranach telewizji, że Donald Tusk dzień w dzień organizował jakieś narady, jakby no, robił wszystko pod kątem P R-owo-propagandowym, zamiast po prostu podejmować realne działania. Tam powinien być szef, dowódca, tak powiem, całej tej operacji ratunkowej. To w zasadzie należało do szefa obrony cywilnej kraju, czyli do komendanta głównego Państwowej Straży Pożarnej. On takiego dowodzenia nie przejął, przejął premier. Premier nie ma do tego ani możliwości, ani w zasadzie kompetencji. To wszystko było robione właśnie pod kątem P R-owskim. Było robione za późno także. Proszę pamię- przypomnieć, że także marszałek Sejmu Szymon Hołownia ogłosił zaraz po pierwszej fali tej groźnej powodzi, że zwoła Sejm. Potem, kiedy Prawo i Sprawiedliwość złożyło zaraz potem projekt konkretnej, bardzo ważnej ustawy o pomocy dla powodzian, to się okazało, że ten Sejm już nie jest potrzebny. Zwołał posiedzenie Sejmu za tydzień. Rząd przygotował słabą ustawę, która niewiele wnosi. Tę ustawę uchwalono. Teraz dochodzą informacje, że pomoc dla osób dotkniętych powodzią albo nie dochodzi wciąż, albo dochodzi w wymiarze zbyt małym i za późno. No, przecież nawet te kwoty, które są w przepisach obecnych, to jest coś, co wymagało zdecydowanej korekty i podwyższenia. Nikt dzisiaj nie zbuduje przecież zniszczonego domu za dwieście tysięcy złotych, a tyle, tyle wynosi ten limit.
Ale w... Ale wydaje się, że w przestrzeni medialnej, publicznej jakby też trochę mniej już się o tym mówi.
Ależ właśnie, panie redaktor, to słuszna uwaga, oczywiście mniej się mówi, bo fala ta główna minęła, P R się jakby już trochę wyczerpał i w związku z tym wszyscy odjechali. No, zostały służby, które pomagają oczywiście, wojsko, straż pożarna, inne służby państwowe i społeczne, jak ochotnicze straże pożarne, ale już się o tym mniej mówi, bo już jakby problem zdaniem rządu, zdaniem Donalda Tuska i jego doradców P R-owskich minął, a ludzie zostali z tym problemem. Teraz dopiero jest właśnie potrzebna ta pomoc, żeby żeby pomóc, żeby pomóc mieszkańcom, samorządom, podmiotom gospodarczym w odbudowie tego, co zostało zniszczone. A to jest naprawdę słabo robione. Te dane, które przywoływano podczas dyskusji w Sejmie ostatnio, są po prostu przerażające. Te kwoty pomocy nie powinny wynosić dwieście czy dwieście pięć milionów, jak powiedział przedstawiciel rządu dotychczas, tylko powinny już sięgać miliardów. My, przypomnę, panie redaktor, jako rząd Prawa i Sprawiedliwości, kiedy nie było wielkich kataklizmów powodziowych, na e, usuwanie skutków zjawisk noszących znamiona klęsk żywiołowych, bo tak to właśnie się w przepisach nazywa, przeznaczaliśmy rocznie około dwóch miliardów złotych. Teraz był miliard w punkcie wyjścia na wielką powódź. No, teraz nie wiadomo obecnie, ile będzie środków przeznaczonych na pomoc powodzianom i skąd te środki zostaną wzięte, bo do końca rząd tego też nie jest w stanie precyzyjnie przedstawić, ale tam jest potrzebna natychmiastowa, idzie zima przecież, pomoc i to ogromna, skuteczna. Posłowie, którzy reprezentują te okręgi, które zostały objęte powodzią, no, w rozmowach przekazują dramatyczne informacje. Wczoraj na przykład usłyszałem od jednego z posłów też, że zniszczona, zniszczony dom w budowie, ale jeszcze nie zamieszkały. Taki przykład.
I takich historii jest dużo, dużo więcej.
Nie, nie, nie jest objęty. No to jest przykład. Oczywiście dużo więcej jest takich historii. Nie jest objęty pomocą, a jednocześnie ubezpieczyciel stwarza problemy, jeżeli chodzi o wypłatę odszkodowania. W ogóle jeżeli chodzi o firmy ubezpieczeniowe, to one chyba, no tutaj, to zawsze tak jest, ale tutaj w tej sytuacji powinno być na pewno dużo bardziej empatycznie, jakoś zaniżają wycenę tych strat, no, trwa długo ta wycena, ale, ale najgorsze jest to, i tu trzeba byłoby jakoś też ustawowo skłonić te firmy ubezpieczeniowe, żeby tego zabrakło, żeby, to, żeby one działały skutecznie i bardzo rzetelnie, uczciwie i szybko reagowały na pomoc, która wynika ze składki ubezpieczeniowej, ale przede wszystkim szacowanie szkód musi być szybsze niż to się dzieje, musi być naprawdę bardzo intensywne, bo powtórzę, idzie zima i mieszkańcy tego zalanego terenu no, mają ogromny problem, co ze sobą zrobić. Nie mogą przecież w sytuacji takiej tymczasowej pozostawać zbyt długo. Rząd nie zdał egzaminu, powtarzam, zareagował za późno i kiedy już powódź przeszła przez te tereny, ta główna fala i teraz trzeba pomóc w odbudowie, to reaguje słabo i mało skutecznie.
Panie pośle, spoglądam na zegarek. Ostatnie pytanie. Kiedy poznamy waszego kandydata na prezydenta?
Mamy w najbliższą sobotę Kongres Prawa i Sprawiedliwości. To nie jest kongres wyborczy, to jest kongres śródkadencyjny, ale ważny. Będziemy um, chcieli uzyskać poprzez zmiany w statucie choćby taki nowy dynamizm do działalności Prawa i Sprawiedliwości, która jest bardzo potrzebna Polsce, bo to nie, nie tylko chodzi o konkurencję polityczną, ale głównie chodzi o to, żeby Polska nie została zniszczona przez obecne rządy, żeby to jak najszybciej odwrócić. Istotnym elementem tego procesu na pewno jest wybór prezydenta. Zechcemy nie czekać z tym długo.
Trudno podać datę konkretną, kiedy zostanie ogłoszony nasz kandydat, ale myślę z tego, co wynika z prowadzonych dyskusji, że to będzie miało miejsce w listopadzie.
No to czekamy w takim razie. Bardzo dziękuję za rozmowę. Jarosław Zieliński, poseł Prawa i Sprawiedliwości, był naszym gościem w czwartkowym poranku siódma dziewiąta.
Dziękuję, pozdrawiam serdecznie.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.